Jesteśmy dzisiaj na skwerze. Za parę minut wystartuje bieg główny i to będzie ta sportowa odsłona naszych gdyńskich urodzin. Będziemy dzisiaj biegli na nowej trasie dziesięciokilometrowej w bardzo dużej liczbie, bo ponad dwa tysiące sześćset osób się zapisało do naszego biegu.
Trasa prowadzi ulicami naszego miasta. Myślę, że dla wszystkich będzie to wielka, wielka, fantastyczna przyjemność. Gratuluję już dziś, bo wszyscy, którzy przygotowali się do tego biegu, są w fantastycznej formie. Niech wygra najlepszy i duch sportowej rywalizacji towarzyszy wszystkim na tej trasie.
Ciężko, ale piękna trasa.
Pogoda dopisała też naprawdę rewelacja. Dużo kibiców na trasie, którzy pomagali w najcięższych momentach.
Nowa trasa, każdy miał obawy, jak będzie, bo przyzwyczajeni byliśmy do dwóch okrążeń, ale trasa bardzo fajna, w sumie wyrównana.
Bieg mi się bardzo podobał, trasa też, dlatego że nie była nudna, były trzy podbiegi, zwłaszcza ta świętojańska na koniec. To była taka, taki, to był taki dobry sprawdzian przygotowania, więc dla mnie rewelacja, cudna pogoda, mnóstwo startujących, mnóstwo kibiców, no czego chcieć więcej. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich Gdynian, wszystkich mieszkańców Trójmiasta i wszystkich uczestników dzisiejszego biegu. Iwona Guzowska.